Przoroiło się od orków. Wybili straż świątynną do nogi. Tylko ja i Bal Lukor wyszliśmy z tego cało. Ale nagle Bal postradał
Może
Lepiej się w nic nie pakować.
zmysły. Wrzeszczał, że śniący kazał mu mnie zabić i zamierzał wykonać to polecenie.
to się chyba nigdy nie skończy.
Najwyraźniej nie mógł się pogodzić z niepowodzeniem swojej misji. Nie wierzę, żeby błogosławiony wpływ śniącego mógł go popchnąć do tak brutalnego działania.
Mam już dość tej paplaniny.
Cóż, to uwierz.
To nie może, nie może!
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Nieważne. Najważniejsze, że zamiar Bala Lukora się nie powiódł.
To się chyba nigdy nie skończy.
Ano.
Teraz naszą jedyną nadzieją jest Y'Berion.
Niby ta. Gdzie jest cmentarz orków? To nie.
Ludzie zawsze gadają.
A.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Co słychać u jaśnie oświeconego?
Nie budzi się i z godziny na godzinę jest coraz słabszy.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Wiem, jak można go zbudzić, ale potrzebuję twojej pomocy.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Co mam zrobić?
Przynieś mi 5 najmocniejszych ziół uzdrawiających, jakie można znaleźć na bagnach.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Śpiesz się!
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Ludzie zawsze.
Mhm.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się
Zawsze to samo.
Mam już wszystkie uzdrawiające zioła dla Y'Beriona.
inaczej.
Dobra robota.
Od razu
Tak długo, jak mnie to nie
Y'Berion zbudził się na chwilę
wiedziałem, że będą
dotyczy.
tuż przed twoim przybyciem.
kłopoty.
Powiedział coś?
Tak. Powiedział, że śniący nie jest tym, za co go uważamy.
Jeśli myślisz, że
Pod żadnym pozorem nie wolno nam go zbudzić.
tak długo, jak mnie to nie
No właśnie.
Pozostaje nam tylko mieć nadzieję, że dla biednego Y'Beriona nie jest jeszcze za późno.
dotyczy. Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Ej, sam fakt, że on się nie zbudził, chociaż...
Musisz
Znaczy zbudził się przed
Y'Berion
uważać na to,
naszą
nie
co mówisz
wizytą.
żyje.
przy obcych.
Nasz duchowy przywódca odszedł w zaświaty.
Mimo iż my tutaj byliśmy ciągle i się nie zbudził. Ciii.
Nawet twoja błyskawiczna
Pogadajmy lepiej o
W dzisiejszych czasach
pomoc nie mogła
czymś innym.
na nikim nie można polegać, od co?
zapobiec jego śmierci.
I co teraz będzie?
Zawsze ufałem Y'Berionowi. Tuż przed śmiercią kazał nam upatrywać nadziei ocalenia w planie ucieczki
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Ludzie zawsze gadają.
opracowanym przez magów wody.
Czyli wracamy do starego nowego obozu.
Dlatego powinniśmy wesprzeć magów wody w ich dążeniach.
Wreszcie.
Przyda się im kamień ogniskujący i almanach, ale te są wciąż w rękach Cor Kaloma.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
A gdzie jest Cor Kalom?
W gniewie zebrał oddział strażników świątynnych i wyruszył na poszukiwanie śniącego.
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
Niech to szlag. I jak teraz odzyskamy kamień ogniskujący?
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Zdaje się, że kamień i księga są wciąż w jego laboratorium.
Jeśli myślisz, że...
Masz tu klucz do skrzyni.
Okej. Koniec.
To nie mój problem.
Jeszcze coś!
Tak.
Weź tę magiczną runę jako symbol naszej wdzięczności za twoje dokonania.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Pozwoli ci ona w dogodnej chwili przeteleportować się na świątynny
To się już więcej nie powtórzy.
Tylko zachowaj to dla siebie.
dziedziniec.
Dziękuję.
Jakiś ty wspaniałomyślny.
Inni nie powinni wiedzieć.
Ja chcę tu wracać.
Od razu.
Okej. No i to było na tyle. Na obóz bractwa.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Ruszmy się tylko szybko do Cor Kaloma, a potem wreszcie wracamy w piękniejsze rejony.
To nie dotyczy.
Mam już tego miejsca serdecznie dość.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Serdecznie.
W tej historii musi być jednak ziarno.
To miejsce jest tak okropne,
Może?
że chyba w żadnej grze nie ma tak okropnego miejsca jak to.
Nie było zbyt mądre. Mam już do...
Nienawidzę tego, nigdy nie nienawidziłem tego miejsca.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Nie wiem czemu. Taki urok. To nie ta skrzynia. To jest ta. Tamtą zaraz sobie otworzymy. Pierwsze zapiszemy.
To się chyba nigdy nie zmieni.
Szybko, szybko, nie ma za dużo czasu. O, zapiszemy się i teraz...
Pewnie masz rację. Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Kurde.
Nie było zbyt mądre. To nie mój problem.
Okej. Świetnie. Czekajcie, teraz się wczytamy. To jest taki mój sposób otwierania zamków bez marnowania wytrychów. Robię save przed właśnie skrzynią.
Chyba nigdy nie zmieni.
Otwieram ją z różnymi tam stratami zazwyczaj.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Potem wczytuję.
Lepiej się w nic nie
Otwieram bez największych strat.
To nie mój Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
W ogóle bez strat. I koniec.
Ludzie zawsze gadają.
Okej. Ale nadszedł czas na zakończenie tego odcinka.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Tak więc oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie. Na razie.